W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: Kto was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie. Ciało na nic się nie przyda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło, już z nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do 12: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy, gdy masz słowa życia wiecznego? A my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie. Tak postrzegamy ostatnim czasem, że coraz nas bardziej ubywa, gdy chodzi o frekwencję w nabożeństwach, szczególnie tych niedzielnych. Jak się zastanawiamy, co dalej będzie z Kościołem. Kościół się odnowi. Kościół się odnowi wewnętrznie, ale nie przez swoją ilość, tylko przez jakość. Ci, którzy od niego próbują odejść, mają jeden swój ważny problem. Nie potrafią uznać nie tyle istnienia Pana Boga, bo najczęściej w Niego wierzą, ale nie potrafią uznać prawdy o słabości człowieka. I stykając się ze słowem, które daje życie, którym jest Duch Boży, widzą ciągle rozterkę duchową, z którą sobie nie radzą. A dlaczego? Bo nie chcą zauważyć tego, który przychodzi na ołtarz. Nie chcą zauważyć przez wiarę osoby Jezusa, tylko są skoncentrowani na sobie. I nie chcą przyznać prawdy o sobie. Nie chcą jej zauważyć, bo ta prawda będzie oznaczała potrzebę prac nad sobą, przemianę serca, umysłu.
A Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi, że jest prawdziwym pokarmem, krew moja jest prawdziwym napojem. Cóż człowieka może bardziej nasycić pokojem, miłością i wszelkim dobrem duchowym, materialnym, jeśli nie sam Jezus Chrystus, który jest najpiękniejszym, najmocniejszym jednocześnie darem, który jest ofiarowywany wraz z Kościołem Bogu Ojcu za nas. Może być tak, że człowiek chodzi przez całe lata do miejsc świętych, do Kościoła, a nie zauważa osoby Jezusa, która mówi i wnosi życie w życie człowieka i przemienia to, co słabe, w to, co piękne. Ale póki człowiek skupiony jest tylko na sobie i chciałby szukać osoby Boga po to, żeby pogłaskać swoje czasami trudne życie, to jeszcze to nie jest relacja, to nie jest jeszcze żywa wiara. Trzeba nam spojrzeć bardzo w kierunku ołtarza. Sam Pan Jezus z Ewangelii Jana krzyczy do nas: ciało moje jest prawdziwym pokarmem, czyli nic człowieka nie nasyci tak, jak nasyci sam Pan Bóg. Kiedy go przyjmujemy w Komunii Świętej, to mamy świadomość, że przyjmujemy żywego Boga, tego, który zmartwychwstał, któremu życia nic nie może odebrać. I żadna siła na ziemi nie jest w stanie odebrać mu pragnienia miłości każdego z nas. I żadna siła nie może mu odebrać autorytetu. I żadna siła ludzka nie może z nim się równać i mierzyć, bo przegra. Cóż oddam, Panie, za Twoje wszystkie dary? Każdego dnia dostajemy w darze nowy dzień. Można powiedzieć pokarm, odzienie. Mamy pracę, abyśmy się mogli rozwijać. Dostajemy także różne radości. Jeśli zwyciężamy z Panem Bogiem nasze słabości, cieszymy się naszym życiem. I Bóg coraz pełniej jest obecny w naszym życiu, w naszym sercu. On sam staje się dla nas największym darem, kiedy przychodzi do Eucharystii. I to nie jest tylko tak, że po przyjęciu Eucharystii, po chwili uwielbienia przedstawimy tylko jedną prośbę Panu Jezusowi. Jeśli mamy wiarę, przedstawimy tych próśb tyle, ile jest w naszym sercu. Bo taka jest miłość Chrystusa.
Przyjmujemy w większości katolików fakt, że Jezus zmartwychwstał i ktoś mnie pytał niedawno, dlaczego to w niedzielnym wyznaniu wiary mamy wspomnienie o Poncjuszu Piłacie. Przecież to jest taka niechlubna postać. Z jednego prostego powodu, że Poncjusz Piłat jest zapisany w historii ówczesnych kronikarzy jako osoba prawdziwa, podobnie jak Jezus Chrystus, a więc Swetoniusz, Tacyt niż młodszy, jeszcze inni pisali o tym, co dzieje się w Palestynie, w Jerozolimie za czasów Piłata. I zapisano także, że Jezus został skazany na śmierć, a jak mówią wierzący w Niego, zmartwychwstał. Potem Jezus ukazuje się kilkuset osobom, a przez całe 2000 lat doświadczają miliony, miliardy ludzi na całym świecie zbawczego działania Chrystusa na wiele sposobów, a szczególnie święci błogosławieni są świadkami Jego zmartwychwstania. Co chcielibyśmy sobie powiedzieć dzisiaj, w naszym czasie życia teraz, odnośnie Jezusa, który zmartwychwstał jest? To, żeby bardziej przylgnąć do Niego, im bardziej do Niego przylgniemy, im bardziej skupimy naszą uwagę na Jego Słowie, na Jego obecności w Eucharystii, tym bardziej będziemy doświadczać zmartwychwstałego Chrystusa, który będzie przemieniał te rzeczywistości, które będziemy Mu polecać. Wszystko to, na co wyrazimy zgodę, gdy chodzi o zmiany w naszym życiu osobistym, małżeńskim, rodzinnym. To jest Jezus, który chce przyjść nie tylko z pocieszeniem na chwilę, ale który chce umacniać poprzez doświadczenie. Bo Jezus jest żywy. Wierzysz w to?